Herb z prarodzicami rodzaju ludzkiego Adamem i Ewą, z rajską jabłonią oraz owiniętym wokół jej pnia prastarym wężem, jest najistotniejszym i najstarszym symbolem identyfikującym Bełchatów, jego mieszkańców oraz bełchatowski samorząd. Towarzyszy lokalnej społeczności prawie nieprzerwanie od 300 już lat. Próżno szukać podobnego w całej heraldyce miejskiej naszego kraju. Stąd nie może dziwić, że budzi zainteresowanie najlepszych znawców przedmiotu, którzy starają się dociec, jak to się stało, że scena znana z biblijnej Księgi Rodzaju znalazła się w herbie Bełchatowa właśnie. Otóż najpierw była pieczęć, a dopiero potem wizerunek napieczętny umieszczony w polu heraldycznej tarczy stawał się herbem. Nie inaczej było w przypadku Bełchatowa. Znamy dokument przechowywany w Archiwum Państwowym w Piotrkowie Trybunalskim, na którym widać odciśniętą w laku pieczęć Bełchatowa z Adamem i Ewą. Mamy pewność, że do wykonania tego odcisku użyto typariusza, czyli tłoka pieczętnego, wykonanego przez wykwalifikowanego rzemieślnika, najpewniej złotnika, w wieku XVIII. Potwierdzili to archiwiści Archiwum Głównego Akt Dawnych w Warszawie już w okresie międzywojennym. Mamy zatem pewność, że rajski znak Bełchatowa ma staropolską, XVIII-wieczną proweniencję. O tym, jak ma wyglądać pieczęć danego miasta, decydował w dawnej Rzeczypospolitej król, umieszczając stosowną dyspozycję w tak zwanym dokumencie lokacyjnym, czyli dokumencie podnoszącym daną miejscowość do rzędu miast. Solą w oku bełchatowskich historyków jest to, że nie znamy dokumentu lokacyjnego Bełchatowa, ale potrafimy dość precyzyjnie umiejscowić moment, w którym Bełchatów stał się miastem. Było to na pewno w czasach panowania króla Augusta III z saskiej dynastii Wettynów, najpewniej w roku 1737. Domniemujemy, że to właśnie od tego czasu lub mniej więcej od tego czasu w Bełchatowie używano wspomnianej pieczęci z Adamem i Ewą. To wszystko jednak nie wyjaśnia, jak to się stało, że Adam i Ewa znaleźli się w znaku herbowym Bełchatowa. Zwyczajem było, że to nie król czy jego urzędnicy wymyślali znak umieszczany na pieczęciach miejskich. Czynili to najczęściej właściciele danej miejscowości. Właścicielami Bełchatowa w wieku XVIII, czy właścicielem Bełchatowa była rodzina Rychłowskich herbu Nałęcz. Jej przedstawicieli, zwłaszcza Stanisława i jego syna Franciszka, śmiało nazwać można ojcami Bełchatowa jako miasta.
To oni pobudowali w Bełchatowie murowany dwór, znany dziś jako Dworek Olszewskich. To oni pobudowali murowany kościół, który do dziś stoi przy ulicy Kościuszki. Oni wystarali się u króla o dokument lokacyjny. Dlaczegoż więc to nie oni mieliby być twórcami znaku umieszczonego w pieczęci Bełchatowa? Rychłowscy znani byli z wyjątkowej pobożności, zwłaszcza kultu Najświętszej Panienki. A w teologii katolickiej Maryja nazywana jest nową Ewą, tak jak Jezus jest nowym Adamem. Czy to mogło być inspiracją dla Rychłowskich? Z pewnością tak. Niektórzy wskazują na czynnik bardziej praktyczny. Podnoszą mianowicie fakt, że Bełchatów zamieszkiwali przedstawiciele trzech różnych narodowości. Polacy wyznający katolicyzm, Żydzi praktykujący judaizm oraz Niemcy, którzy byli protestantami. Dla wszystkich tych trzech nacji znak z Adamem i Ewą był rozpoznawalny i akceptowalny. Wszyscy bowiem uznawali Stary Testament za księgę objawioną przez Boga. W tym sensie znak czy symbol z Adamem i Ewą miał pewien walor integrujący mieszkańców Bełchatowa. Co prawda, mówiąc językiem współczesnym, ten multikulturalizm Bełchatowa ujawnił się w sposób szczególny dopiero w wieku XIX, ale jego zalążki były widoczne wyraźnie już w stuleciu XVIII. W gwoli uczciwości musimy jednak przyznać, że nie mamy pewności, że to właśnie Rychłowscy byli twórcami znaku napieczętnego, który później stał się herbem naszego miasta. Istnieje inna hipoteza, która abstrahuje od pomysłowości i religijności Rychłowskich, kieruje za to naszą myśl ku pobliskim Grocholicom, a więc miejscowości starszej niż Bełchatów. Pierwsze wzmianki o niej pochodzą już z pierwszej połowy wieku XII. W epoce nowożytnej w Grocholicach funkcjonował silny, przynajmniej jak na warunki lokalne, ośrodek garncarski. A symbolem używanym przez garncarzy co najmniej od wieku XVI było właśnie wyobrażenie Adama i Ewy w raju. Kto chciałby się o tym przekonać, powinien odwiedzić krakowskie Sukiennice. I tam we wnętrzu sukiennic, tam gdzie znajdują się kramy, umieszczone są na ścianach znaki cechów rzemieślniczych Krakowa. Pośród nich jest również znak cechu garncarzy, zwanych niegdyś kaflarzami, jako żywo przypomina on herb Bełchatowa. Dlaczego to właśnie Adam i Ewa byli postaciami tak ulubionymi przez garncarzy? Odpowiedź jest prosta. Tworzywem, w którym garncarze pracowali na co dzień, była glina. A to z gliny Bóg miał ulepić pierwszego człowieka. Czy zatem to garncarze byli inspiracją dla znaku herbowego Bełchatowa? Istnieje bardziej pikantna wersja tej hipotezy. Ona mówi o tym, że gdzieś w pierwszej połowie wieku XIX zwierzchnik cechu garncarzy w Grocholicach lub może nawet sam burmistrz Grocholic w czasie jakiejś suto zakrapianej imprezy przepili po prostu znak z Adamem i Ewą do Bełchatowa. Ta wersja nie znajduje jednak żadnego potwierdzenia w materiale źródłowym. Pozostając na gruncie dobrze rozpoznanej historii, Można dodać, że staropolski tłok pieczętny odnalazł się w dość nieoczekiwanych okolicznościach w roku 1925, czyli zaraz po odzyskaniu przez Bełchatów praw miejskich. Do magistratu zgłosił się nieznany z imienia mieszkaniec, który przyniósł tłok pieczętny o staropolskiej rzekomo proweniencji. Po sprawdzeniu, którego dokonano w Archiwum Głównym Akt Dawnych, władze miasta zdecydowały się na zakup tego tłoka i w oparciu o tenże typariusz w 1929 roku wykonały nowy tłok pieczętny. Oba tłoki, i ten starszy, i ten nowszy, zaginęły w czasie II wojny światowej lub zaraz po jej zakończeniu. No i czekają na szczęśliwych znalazców. Gdyby udało się te tłoki odnaleźć, byłoby to niesamowite odkrycie o ogromnej wadze. Dodajmy, że w roku 1937 Rada Miejska w Bełchatowie formalnie ustanowiła herb z Adamem i Ewą w raju. Do tej pory motyw ten funkcjonował na pieczęci, a w roku 1937 już oficjalnie decyzją samych bełchatowian stał się herbem naszego miasta. Ówczesne przepisy wymagały, by taki herb został jeszcze zatwierdzony przez władze centralne. Do tego nie doszło, uniemożliwił to wybuch wojny. Po wojnie władze komunistyczne zlikwidowały samorząd w Polsce i zakazały używania w obiegu oficjalnym symboli samorządowych. One nadal funkcjonowały, ale w obiegu półoficjalnym czy wręcz nieoficjalnym. Powróciły dopiero po kilku dziesięcioleciach. W Bełchatowie w roku 1987 z okazji 250-lecia pozyskania przez naszą miejscowość praw miejskich. Ówczesna stylizacja postaci Adama i Ewy nieco razi dzisiejsze gusta, ale ten mankament wyeliminowała uchwała Rady Miejskiej z 28 kwietnia 1997 roku, która ustanowiła wzór i barwy herbu obowiązujące do dziś. W dobie dzisiejszej w obiegu publicznym funkcjonują rozmaite materiały promocyjne, znaki, symbole identyfikujące różne miejscowości, w tym także Bełchatów. Bełchatów ma na przykład swoje logo. Pośród nich wszystkich herb powinien jednak zajmować szczególnie zaszczytne miejsce. A to dlatego, że wpisuje mieszkańców w całą historię miasta i stanowi niezwykle istotny element jego dziedzictwa kulturowego. Dodajmy, że chodzi tu nie tylko o dziedzictwo kulturowe naszego miasta, ale dziedzictwo kulturowe całego naszego kraju, a nawet więcej, całej cywilizacji europejskiej.